Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny dzień, kolejny odcinek. No dobra, lecimy z waszymi przedmiotami. M-Matix zero dwa Pneumatic Pickaxe. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy, kilof automatycznie zaczyna kopać. Bloki znajdujące się przed graczem kopie dwa razy szybciej niż kilof diamentowy. Tak, resztę opisu macie dalej, bo jest naprawdę długi. A teksturka jest naprawdę całkiem, całkiem ciekawa. Dobra, lecimy dalej. Użytkownik Demolka sześć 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 sześć. Podwodna róża. Po powąchaniu róży otrzymujemy efekt oddychania pod wodą. Rośnie w podwodnych świątyniach. Wow, bardzo fajny efekt. Naprawdę bardzo fajny pomysł i okej, to by się przydało. P X trzy Redstone Ingot. E, działa jak redstone. Opiłki żelaza sprawiają, że zasięg kabla jest nieograniczony. Wow, tylko że jeden redstone tutaj moglibyśmy szesnaście na przykład otrzymywać, ale podejrzewam, że właśnie tutaj chciał to zrobić użytkownik. E, Galu, Królewska Halabarda. Nowy rodzaj broni. Podwójnie silna, bardzo wytrzymała. Możemy za jej pomocą atakować wrogów z odległości trzech kratek, broniąc się prawym przyciskiem myszy atakujemy. Wow, atakujemy, atakując dostają obrażenia. Fajne, bardzo fajne. Krwisty Miraz, albo Mirage, e, Dastio. Z każdego zabitego przez ten miecz moba wypada książka z enchantem. <laughs> Czyli widzę, że crafting jest bardzo drogi. Bardzo fajny pomysł, gratuluję. E, Corneliusz Pistolet. Niezniszczalny i bardzo silny. Zadaje dziesięć punktów obrażeń. Pociskami są ogniste kule. Teksturka bardzo fajna. Naprawdę gratki do użytkownika Corneliusz. Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej. Proszek magnesowy mister Xoxoy. Trzymając ów proszek w ręce, przyciąga metalowe przedmioty lub z metalowymi elementami z dalszej odległości. E, tak, to działa jak magnes, e, jednak tutaj może też być wykorzystywany do sortowania przedmiotów. Magia, bardzo fajne. E, Sarnino usuwacz, <laughs> okej. Tomahawk. Można nim rzucać i ścinać drzewa. Siekiera zadaje obrażenia równe żelaznego miecza, a drugi koniec zadaje jeden punkt obrażeń więcej, czyli podejrzewam, że prawym przyciskiem myszy. Bardzo fajny pomysł, przyjemna tekstura, taka naturalna, że tak powiem. Vance, różdżka tsunami. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy wyrzucamy falę, wypuszczamy falę tsunami, która niszczy bloki graczy oraz moby na swojej drodze. Crafting bardzo tani, więc myślę, że ta fala tsunami byłaby mała albo zadawałaby mało obrażeń, jednak dzisiejsze pomysły naprawdę były świetne. Gratuluję wszystkim użytkownikom, którzy dostali się do tego odcinka. Oczywiście już jutro kolejny odcinek z waszymi przedmiotami, z nowymi osobami. Zobaczymy, jakie to będą przedmioty. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym już odcinku, który pojawi się jutro. Cześć, hej, dzięki, pa.